Cześć, tutaj znowu ja, a w dzisiejszym filmiku przyjrzymy się obecnie największemu statkowi pasażerskiemu na świecie. Zapraszam. Tytuł największego statku pasażerskiego na świecie przypadł Allure of the Seas, czyli gigantowi o zanurzeniu 9,1 metra, szerokości 66 metrów, całkowitej wysokości 81,1 metra i długości 361 metrów, dzięki czemu jest o 5 cm dłuższy od bliźniaczego statku Oasis of the Seas. Oba statki mają taką samą budowę, poza dodatkowym przedłużeniem, które uplasowało Allure of the Seas na szczycie. Koszt 10-miesięcznej budowy statku wyniósł 800 milionów euro. Zasila go 6 silników diesla o mocy 132 tysięcy koni mechanicznych, dzięki czemu może rozwinąć prędkość ponad 21 węzłów, czyli około 40 km na godzinę. Całkiem sporo jak na statek o wadze 100 tysięcy ton i tonażu 225 300 ton. Na pokładach jest wystarczająco miejsca dla ponad 5400 pasażerów i około 2200 członków załogi. Podczas rejsu można korzystać m.in. ze ścianki wspinaczkowej, spa, licznych basenów i akwaparku, kin, teatrów, lodowiska, siłowni, boisk sportowych, sklepów, restauracji, a nawet wesołego miasteczka. Jednak rejs tak luksusowym statkiem całkiem sporo kosztuje.